Cześć, witajcie 1 marca. Witamy się z Wami z balkonu naszego mieszkania na Malcie. Jeszcze zostały nam 2 dni zwiedzania tej pięknej wyspy. Dzisiaj będziemy zwiedzać takie mniej turystyczne miejsce, ale na pewno bardzo piękne. Będziemy chodzić po klifach w zachodnio-północnej części wyspy.
Tak, dzisiaj w ogóle szykuje się odcinek wyjątkowy, jedyny w swoim rodzaju, bo oprócz tego, że będziemy zwiedzać tereny, można powiedzieć, nieturystyczne, żeby nie powiedzieć za dużo półdzikie, to przeprowadzimy wywiad z osobą mieszkającą już od ponad roku na tej wyspie. Jak pewnie wiecie, dużo obcokrajowców decyduje się na mieszkanie tutaj na Malcie, z całej Europy i nie tylko. Wielu Polaków mieszka tutaj na Malcie, więc dzisiaj dowiemy się, jak im tutaj, tak, jak im tutaj się żyje, jak tutaj przebiega edukacja dzieci, jak tutaj finansowo wygląda sprawa zarobków, sprawa opłacania mieszkania, tego typu rzeczy.
Jak tu się żyje, tak. Tak. Tak.
Więc
A z kim będzie ten wywiad?
a no właśnie, z moim braciszkiem prywatnie chyba mogę to zdradzić, <laughs> który mieszka tutaj, jak już mówiliśmy wcześniej, od ponad roku razem z całą rodziną, więc sami bardzo jesteśmy ciekawi, jak im tutaj się żyje.
<laughs> Tak, z całą rodzinką. Tak jak zapowiedzieliśmy wcześniej, zapraszamy teraz na rozmowę z Szymonem. Może pierw z kim tutaj przyjechałeś na tą wyspę?
Cześć, witam wszystkich. No, ja nazywam się Szymon, przyjechałem tutaj z żoną i dwójką dzieci.
I skąd ten pomysł, żeby akurat zamieszkać na Malcie?
Wiesz co, no to było półtora roku temu, tak? Wtedy był taki czas, kiedy myśleliśmy o tym, co chcemy tak naprawdę dalej robić, tak? Czy nie wiem, budujemy, przenosimy się do innego miejsca, czy może wynajmujemy mieszkanie i tak dalej. No i padł pomysł, może pojedziemy gdzieś. W pewnym sensie to była też takie marzenie Wioli w sumie, mógłbym powiedzieć, bo kiedyś miała taki pomysł, żeby wyjechać za granicę, pomieszkać trochę, tylko to był jeszcze pomysł, kiedy nie mieliśmy dzieci, byliśmy sami studentami i tak dalej.
Mhm.
No ale teraz to zrobiliśmy. No i tak naprawdę decyzja była dość szybka, bo stwierdziliśmy, że chcemy coś zrobić, ok. No i wtedy wybraliśmy Maltę. Malta głównie dlatego, że Podoba nam się pogoda, która tutaj jest, na pewno, tak.
Mhm.
I język angielski. No i tutaj mógłbym pogłębić, o co tak naprawdę mi chodzi, bo przyjechaliśmy tutaj z dwójką dzieci, jedna ma 5 lat, druga 7, no półtora roku temu trzeba było odjąć jeden rok. Wiktoria, która miała wtedy 4 lata, w ogóle nie znała języka angielskiego, zero, nie miała żadnych lekcji i druga rzecz, nigdy nie była w szkole, w ogóle, w żadnym żłobku, nigdzie. Więc dla niej to było coś takiego, że postawiliśmy ją przed sytuacją, słuchaj, tu jest szkoła, tu jest, wszyscy mówią w języku angielskim. To jest też właśnie ten plus, który...
Mhm. Czyli na głęboką wodę zostały rzucone.
Tak, tylko to nie jest tak, że ja jakby się o to nie martwiłem, bo wcześniej, kilka lat wcześniej poznaliśmy taką rodzinę z Polski, którzy z kolei wyjechali do Hiszpanii.
<laughs> Mhm.
Oni mieli czwórkę czy piątkę dzieci w różnym wieku i mieli taką sytuację, jak mi opowiadała właśnie ta rodzina, no to po prostu dzieci chłoną, tak?
Mhm. O kurczę.
Czyli tam, gdzie wstawisz dziecko.
Ja myślę, że dzieci szybciej niż dorośli się przystosują, nie? Do otoczenia. <laughs>
Tak, no i ja na to liczyłem, no i tak rzeczywiście było. Wyobraźcie sobie, że rok, tak te półtora roku temu Wiktoria nie wiedziała, jak powiedzieć, czy mogę iść do toalety, gdzie jest toaleta w ogóle, tak? Więc pierwsze spotkania w szkole na przykład, no to mówili nam, że ona jest zamknięta, nie?
Mhm. Mhm.
A w tym momencie jest taka sytuacja, że ona idzie sama, bawi się na dworze, bo mieszkamy w takiej miejscowości, gdzie większość to są jednak obcokrajowcy, więc ma kolegów, znajomych, koleżanki z Włoch, z Gruzji, z Hiszpanii, no z wszystkich różnych krajów, nie?
Mhm. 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 No nasza Asia to była w szoku, jak usłyszała, jak Ania mówi po angielsku, że właściwie, że tak szybko bardzo nie zbiera myśli, tylko <laughs> strzela jak z karabinu tym angielskim, także no na pewno to duży plus mieszkania tutaj.
Tak. Tak, dla nas też, bo dużo mówię o tym angielskim, ale to było dla nas ważne, dla mnie i dla Wioli, żeby jednak ten angielski używać. Ja nie lubię się tak uczyć, że czytam książkę i tyle, nie?
Mhm. Mhm.
Albo idę na kurs, ja lubię to używać cały czas, więc o to też chodziło, nie? No i oczywiście, tak jak mówię, ta pogoda jest dla nas też istotna.
Mhm. A czy jeszcze jakieś plusy mieszkania tutaj, jakby ktoś się zastanawiał, czy się przeprowadzić na Maltę, jakieś jeszcze przychodzą do głowy, czy...
To jest zawsze zależne od tego, jacy jesteśmy, co lubimy i tak dalej. Ja powiedziałem na przykład o tej pogodzie. Gdybym miał to rozwinąć, to dla mnie najgorszy okres jest lipiec i sierpień. Ktoś by mógł powiedzieć, jak lipiec i sierpień, że jest najlepszy czas. No tutaj jest bardzo gorąco wtedy, 30-40, taki jest przedział. No i dla mnie to nie jest fajne, kiedy muszę w ciągu dnia i w nocy cały czas mieć klimatyzację, tak?
Mhm.
Używam cały czas klimatyzacji, jesteśmy zamknięci, wieczorami o 16 wychodzimy i wtedy dopiero można żyć, nie?
Mhm. Mhm.
Z tym, że trzeba pamiętać, że my tu żyjemy, my nie jesteśmy na wakacjach, więc my i tak pracujemy, tak?
Mhm.
W pewnym sensie.
Mhm.
No ale pozostałe miesiące, bo na Malcie mamy 300 dni słonecznych.
A zawsze w wakacje możecie do Polski wrócić.
Tak, do Polski jak najbardziej.
<laughs>
No ale super jest właśnie ten okres, tak jak teraz, co jest teraz? Luty, marzec, tak? 1 marca mamy.
Tak.
Jest cieplutko, możemy iść sobie pochodzić, jak ktoś lubi biegać, czy na rowerze, jest mnóstwo grup.
Mhm.
I słuchajcie, przechodzę w kolejny, można powiedzieć, plus, właśnie o to, co pytałaś.
Mhm.
Bardzo szybko można nawiązywać nowe relacje. Tutaj jest dużo ludzi, którzy przyjechali, no my mamy rodzinę, nas jest czwórka, ktoś jest w dwójkę, ktoś jest sam. No ale zazwyczaj rodzinę ma gdzieś daleko i bardzo łatwo mu jest wtedy nawiązywać, on wręcz chce tego, nie?
Mhm. Ma taką potrzebę, nie? Żeby się integrować.
Jak jesteś, tak, jesteś w Polsce, jesteś w swoim otoczeniu, masz mnóstwo znajomych, to nawet nie wiem, czy masz czas, żeby szukać i czy potrzebę, nie wiem.
Mhm.
Ale tutaj, słuchajcie, no jest to bardzo łatwe, mega.
Że szybko się nawiązuje, tak? Kontakty z innymi.
Tak, tak. Bardzo szybko nawiązujemy relacje, gdzieś idziemy, przez dzieci wiadomo, też jest to łatwiejsze, nie?
Ale powiedz to tylko z tymi przyjezdnymi, czy z takimi Maltańczykami też? Też są tacy przyjaźnie nastawieni?
Maltańczycy. Dobra, jeśli chodzi o Maltańczyków, ja pracuję w firmie maltańskiej, typowo maltańskiej. W moim zespole jest pięciu, sześciu Maltańczyków, jeden Hiszpan, teraz kolega Polak dołączy, <laughs> zarekomendowałem.
Mhm.
I słuchajcie, no ja pracuję z Maltańczykami. Pytałaś o co, jak oni.
Mhm.
Moje odczucie jest takie, że oni są otwarci, są bardzo mili w pracy, tak, bo ja tak z perspektywy pracy mówię.
Mhm.
Są bardzo pomocni z tymi, z którymi ja mam, że tak powiem, do czynienia w moim zespole, nie?
Mhm.
To jest naprawdę okej. Natomiast jeśli miałbym mówić o jakichś minusach z kolei, no to jednak jest różnica tej kultury, nie?
Mhm.
Ja się na to w ogóle nie przygotowałem. I powiem wam, że miałem duży problem na początku, bo jednak ja pracuję w IT. Jako programista w Polsce mamy wręcz, no mamy taki stereotyp, tak, programista to on tam gdzieś zamknięty, nie mówi, on tam gdzieś jest w swoim świecie, nie?
Mhm. Spokój. <laughs> Tak.
Ja wiedziałem, że technicznie jestem dobry, że jakby z tym nie ma problemu. Może angielski trochę, tak, żeby gdzieś tam płynności nabrać.
Mhm.
No ale się okazało, że mój problem największy był taki właśnie z takimi relacjami, tak? Się okazało, że ja przychodzę i głównie jestem skupiony na pracy, działam tego, wiesz, idę sobie herbatkę wypiję, ale nie żeby coś takiego, że przychodzę rano i ktoś mówi coffee, no to ja muszę iść na coffee, nie?
Mhm.
Jakby raczej jestem przyzwyczajony do tego, do takiej pracy, że idę na coffee wtedy, tak, kiedy chcę coffee i tak dalej.
Mhm. Że się skupiasz na pracy. <laughs>
Ja to bardzo wchodzę w takie detale, ale te detale potem powodują, że tu nie pójdziesz na coffee, tam z kimś nie pogadasz. Dużo jest tego, tej rozmowy, oni dużo, bardzo dużo rozmawiają.
Mhm.
Lunch na przykład, jak rozpoczyna się o godzinie 13, no to potrafią sorry, o 12 do 13:30 siedzieć, nie? I to jest, wiesz, siedzą, gadają, tam jest 15 osób, a ja już się wiercę, kurczę, bo wiem, że mam zadanie, wiesz, chcę moje zadanie robić, nie?
Mhm. Czyli można powiedzieć, że ludzie podchodzą do swojej pracy.
No tak, tak byśmy to określili, chociaż z drugiej, tak, chociaż z drugiej strony tutaj jest tak, że jest 8 godzin pracujących plus przerwa.
Nie są tak zdyscyplinowani. <laughs>
Więc jak masz godzinę przerwy, musisz 9 godzin w pracy być, nie?
Mhm. Mhm.
Więc to jest takie sobie. Więc ja bym nie powiedział, że oni całkiem tak Luz, luz, nie, że w ogóle tam sobie ten, ale bardzo, bardzo.
Mhm. Ale w pracy ogólnie taka przyjazna atmosfera i trzeba się do tego dostosować. Trzeba się integrować w pracę. <laughs>
Tak, no bo chodziło o to, że słuchaj, Szymon, bo mieliśmy sobie, rozmawialiśmy, słuchaj, technicznie super właśnie takie podsumowanie, wiesz, co kilka miesięcy mamy i się okazało, że największym problemem jest to, że kurczę, a jakbyś tutaj więcej z nami, a tam gdzieś pogadać, a tam coś, a my, no dobra, nie, kurde.
Mhm.
I słuchajcie, musiałem normalnie, to było wyzwanie dla mnie, powiem szczerze, no przyjść zawsze rano, z każdym pogadać najpierw, wejść w to wszystko, nie?
No to myślę, że nie najgorzej, jak tylko taki był problem. <laughs> No, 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 no.
Się nauczyć tego rytuału.
No widzisz, no nowe doświadczenie.
Tak, za każdym razem najpierw rozpoczynamy small talk i tak dalej. Nie ma wejścia, że uderzasz w kogoś od razu pytaniem, nie?
Mhm.
Słuchaj, bo tam coś nie działa, nie? Nie, nie.
Pierw musi być wstęp odpowiedni.
Najpierw pogadajmy.
<laughs> To może zmieńmy temat teraz coś o edukacji dzieci, jak tutaj to wygląda. Mówisz, że dziewczynki poszły od razu tutaj do przedszkola. W języku angielskim są lekcje prowadzone, to już wiemy, ale czym jeszcze ta szkoła się różni jak u nas?
Tak. My, może powiem tak, bo jednak są pewne różnice, tak? Zależy gdzie na Malcie, bo tak jak mam znajomych w Zurrieq na przykład, no tu nawiążę, jakbym skłamał coś, to bym mnie. <laughs> Nie, powiem w ten sposób. Chodzi mi o to, nawet nie Zurrieq, ale generalnie miejscowości, w których jest na przykład 90-95% Maltańczyków, albo i więcej, no to naturalnie te wszystkie dzieci, jak wyjdą na przerwę, mówią po maltańsku, nie?
Maltańsku. Mhm.
I twoje dziecko, tak jak powiedziałem wcześniej, tam gdzie jest, to chłonie, nie? Więc ich dzieci na przykład bardziej uczyły się maltańskiego niż angielskiego.
Mhm. Czyli trzeba wiedzieć, w które miejsce przyjechać.
Tak, więc my konkretnie wybraliśmy St. Paul's Bay i tą okolicę, bo wiedzieliśmy, że tam jest najwięcej Polaków i w ogóle osób z innych krajów i wcześniej obserwowaliśmy tą szkołę, tą konkretną Aura Primary School, nie?
Mhm. Przyjezdnych. Mhm. Mhm.
Maria Regina zdaje się. Tak, znaczy,
No z tego, co wspominaliście, to też od małego te dzieci uczą jakiejś prezentacji, bo ja też byłam w szoku, że dziecko pięcioletnie ma przedstawiać prezentację przed całą grupą.
tak.
<laughs> Także występy też, właściwie dzieci są zmuszane, żeby tak, jakieś tańce, także chyba poziom lubią, ale że do takich występów od razu są przygotowywane.
No może nie zmuszane, one to lubią, nie? Bo tak, tak, bo duża różnica właśnie, to co można od razu zauważyć,
Mhm.
dwa razy w roku, z tego co kojarzę, na święta i jeszcze jakaś jedna okazja jest, nie pamiętam, kiedy rodzice są zapraszani, jest mnóstwo, cała sala pełna i dzieci, ale nie tak jak u nas, że wybieramy, o ten jest fajny aktor, tamten fajnie mówi, tylko wszyscy, wszyscy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nieważne w ogóle, czy on coś umie powiedzieć, czy nie umie, wszyscy występują na scenie, każdy coś robi.
Każdy. Mhm.
Wcześniej to było śpiewanie, teraz już było bardziej zaawansowane rzeczy, zaczęli maltański też wprowadzać, ale o której różnicy chciałem powiedzieć, że u nas w każdej szkole są sale takie gimnastyczne, nie?
Mhm.
Zamknięte obiekty.
Tutaj u nas zamiast takiej sali jest, ja bym to do jakiegoś centrum, takie jak na wioskę, te centra kultury, w sensie jest sala z wielkim podestem, ze światłami, z kolumnami i oni codziennie tam przychodzą na tą halę, mają apel i tam śpiewają, hymny, są różne rzeczy.
O kurczę. <laughs>
No nic, tak.
Mhm. No i też chyba dzieci dużo szybciej idą do szkoły, nie?
Mhm.
Tak jak
Tak, od piątego roku życia jest pierwsza klasa.
od piątego roku jest pierwsza klasa. Na pewno program jest przystosowany odpowiednio, no ale jednak u nas czasami dzieci idą dopiero od szóstego roku życia do zerówki, a tu już właściwie od czwartego roku życia jak mają zerówkę.
Pierwsza klasa. Tak, bo jest jeszcze Kindergarten 1 and 2, czyli musisz jeszcze 2 lata się cofnąć, nie? Jest Kindergarten 1, Kindergarten 2, ale obowiązek szkolny jest od piątego roku życia, pierwsza klasa.
A.
I mają język maltański, język angielski, matematyka.
Mhm. Mhm.
Nie? Jest jeszcze religia i etyka do wyboru, chociaż możemy trochę o tym powiedzieć. O ile się nie mylę, Malta ma wpisane w konstytucję, że wiarę katolicką i w szkole, no bo widzimy też po naszym dziecku, nie?
Mhm.
Na przykład modlą, to zależy od nauczyciela, ale na przykład modlą się przed jedzeniem.
Mhm. I to w takiej zwykłej szkole, nie katolickiej, no to u nas to nie jest spotykane.
Tak, że ona na przykład po maltańsku patrzy, ona się modli, nie?
Mhm.
Bo ja nie wiedziałem, co ona mówi, a potem mówi mi, że ona się modli po maltańsku.
Mhm.
<laughs> Tak.
<laughs> To widzisz. To dla kogoś może być plus, dla kogoś minus, zależy. <laughs> Jak kto na to patrzy.
Tak, no zależy. Tak, bo na przykład w Bolcie właśnie powiem z innej strony, bo wiecie, że tu różne kultury, znaczy z różnych krajów ludzie i na Bolcie spotkałem kierowcę, on był gdzieś z, kurczę, nie chcę skłamać, Turcja, zdaje się.
Mhm.
No to mu to właśnie ten aspekt bardzo mu się nie podobał i on do szkoły prywatnej wysłał dziecko, nie?
Mhm. Mhm. No właśnie, tylko.
Tak.
Co jeszcze? Chyba ostatni temat poruszymy, kwestie finansowe. Jak tutaj finansowo wygląda życie, czy jest lżej, czy gorzej niż w Polsce, ile mniej więcej się zarabia i jakie koszty wynajęcie mieszkania?
Mhm. Tak jak wszędzie, w całej Unii Europejskiej, czy dalej, jak spojrzymy, koszty rosną bardzo szybko.
Mhm.
Czyli osoby, które 5-6 lat temu tutaj przychodziły na Maltę, no to miały czynsze w wysokości gdzieś 800 euro, 600 euro, na Gozo pewnie 400-300 podejrzewam.
Mhm.
Na Gozo jest dużo taniej, bo to bym rozróżnił.
Mhm.
Natomiast aktualnie w St. Paul's Bay dwa pokoje plus dwie łazienki. No to jest 1300, 1500, gdzieś mniej więcej tak.
Mhm. Mhm.
No potem mamy koszty oczywiście, jeśli chodzi o prąd i wodę, oni Na pewno woda jest dofinansowana.
Mhm.
Nie chcę tu teraz skłamać, ale generalnie nam bardzo tanio wychodzi. Bardzo tanio.
Mhm. Czyli takie ogólnie opłaty jakby woda, prąd to nie są duże.
No w porównaniu do całego mieszkania to u nas jest, my mamy zaliczkę 50 euro na miesiąc, z tym, że my tego nie wykorzystujemy, nie?
Mhm.
To jest zaliczka, ale zależy, ile klimatyzacji tak naprawdę używasz, bo tu trzeba powiedzieć o tym, skoro już mówimy i kosztach, i tych mieszkaniach, że no tutaj nie ma ogrzewania centralnego, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeśli już, to jest klimatyzacja, albo ktoś w ogóle nie ma, nie? No to wtedy jest ciężej, no ale raczej w większości mamy klimatyzację.
Mhm. Mhm.
Więc wtedy możesz, te koszty będą wyższe, jeśli więcej potrzebujesz się albo ochłodzić, albo ogrzać.
No, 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 jak więcej prądu zużyjesz.
Jeśli chodzi o jedzenie, no to różnie znowu, tak?
<laughs>
Największy problem jest taki, że wyspa nie jest samowystarczalna, więc wszystko, co przychodzi, jest z Włoch i z innych krajów i bardzo duży jest koszt po prostu transportu, nie?
Mhm. Dużo włoskich produktów, nie? Tak też zauważyliśmy. Mhm. Ale w sklepach chyba drożej niż w Polsce nie jest.
Transportu.
Paliwo też jest troszkę tańsze.
Widzowie, pierwsze tankowanie na Malcie.
Tak, mamy nadzieję, że pierwsze i ostatnie. Cena bardzo dobra. Diesla mamy za euro 21, natomiast benzynę euro 31.
Też dofinansowane, nie?
Też dofinansowane.
Jest stała kwota.
No.
Na paliwo, na chleb.
A jeżeli chodzi o zarobki, podobne jak u nas, czy troszkę?
To może powiem o IT, bo tą działkę znam, nie? Czyli jako programista. Ja akurat tutaj przyszedłem z doświadczeniem 10-letnim prawie. No i powiem szczerze, nie byłem zachwycony, nie?
Mhm.
Po pierwsze, nie było tylu ofert pracy jak w Polsce, jednak o wiele większy rynek.
Czyli troszkę gorzej znaleźć pracę niż u nas.
Wiesz, przychodzisz z 10-letnim doświadczeniem, no to jednak, wiesz, no nie jest to jakiś duży problem. Tylko chodzi mi o sam fakt, że jest mniej ogłoszeń, więc ciężej dopasować, tak?
Mhm. Mhm.
Jeśli ja mam na przykład doświadczenie 10-letnie w różnych technologiach, a na koniec okazuje się, że oni potrzebują 10%, no to z drugiej strony czemu mają mi płacić tak dużo jak w Polsce, jak potrzebują tylko 10%, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeśli chodzi o zarobki, też gorzej w mojej ocenie, nie?
Troszkę gorzej.
Jest gorzej. I tutaj oczywiście możemy wchodzić w detale, nie? Bo po pierwsze na Malcie mamy progresywne podatki, nie?
Mhm.
Czyli masz tam progi. Jak wejdziesz powyżej 60 tysięcy brutto, bo tu salary rocznie się liczy, no to wchodzisz w 35, o ile się nie mylę, 35, 25 i nie wiem, jaki jest ten najniższy, progi, nie?
Mhm.
I to jest bardzo dużo wtedy tego wychodzi, nie?
Mhm. Mhm.
No ale mamy, wiadomo, mamy tak jak u nas.
Ale mogłeś zostać w polskiej firmie, bo i tak pracujesz zdalnie, a jednak zdecydowałeś się zmienić pracę. Chciałeś tutaj całkowicie poczuć ten klimat maltański.
Tutaj wchodzimy na grząski grunt, jakby jeśli jest ktoś z urzędów naszych państwowych, no to zdecydowanie nie.
<laughs>
Ja akurat chciałem wszystko mieć poprawnie, że tak powiem, zrobione. Czyli no jeśli jesteś więcej niż pół roku, tam są dokładnie dni wpisane, no to musisz zostać tutaj rezydentem.
Mhm.
Jeśli zostajesz rezydentem, to płacisz podatki.
Musisz tutaj.
To nie jest tak, nie?
Mhm.
Jeśli ja jestem rezydentem, no to nie mogę mieć firmy w Polsce, nie? I tam płacić podatków i pracować na przykład dla niemieckiej firmy, jak wcześniej.
Mhm.
Zgodnie z prawem, nie? Zgodnie z prawem powinienem się tu, a jak zostać rezydentem tutaj, tak?
Czyli po prostu tak trzeba zrobić prawnie, tu się zatrudnić.
I są różne rezydentury. Moja rezydentura polega na tym, że mam właśnie umowę z firmą tutaj, ale powiem w ten sposób, ja akurat, dla mnie nie były najważniejsze zarobki.
Mhm. Mhm.
To od razu powiem, że Malta według mnie nie jest miejscem na zarobki, nie?
Mhm.
Jeśli ktoś ma cel wyjechać za granicę, zarobić, to nie jest to miejsce, nie?
Żeby dobrze zarobić, to nie.
To zdecydowanie są inne kraje do tego.
Mhm.
Nawet Polska jest na pewno lepsza, nie?
Mhm.
Bo możemy pracować zdalnie dla zagranicznych firm i mieć fajne pieniądze, a tu
Mhm. Czyli dla was było ważniejsze coś innego, nie chodziło o pieniądze.
tak, to doświadczenie, poza tym nie patrzymy tylko na mnie, na całą rodzinę, no pewnie, pewnie, no.
Trochę może też przygoda? <laughs> No ja podziwiam taki wybór, taką odwagę, żeby z rodziną przyjechać i tak żyć w obcym miejscu.
No, jak już się to zrobi, to tak nie wygląda, nie?
<laughs>
<laughs> Także jeśli ktoś by o czymś takim myślał, to nie ma co się zastanawiać po prostu.
Nie jest to taki problem.
Tak, ja się szczerze mówiąc,
<laughs> Zresztą dużo tutaj jest Polaków, no, znaczy na pewno przyjezdnych też, ale mówię, jak się idzie ulicami, to cały czas słychać polski. O, jeszcze Wiki chciała się przedstawić.
Tata,
Wiki nagrywamy, no.
<laughs>
wiesz, gdzie jest
Dobra, to chyba znak, że trzeba skończyć.
twoja koszulka? Mama.
Szymon, dziękujemy za rozmowę. Trochę nam tutaj rozjaśniłeś, jak wygląda życie na Malcie.
Dzięki, dzięki również. Zapraszam na Maltę i jak najbardziej polecam właśnie te miesiące zimowe, nie letnie.
<laughs> Tak jak my przyjechaliśmy teraz, to wspaniała pogoda i Malta zielona, także fajnie przyjechać.
Mhm.